Mam na imię Iza, jestem alkoholiczką. Wybrałam fragment z historii osobistej Nasz Przyjaciel z Południa, strona 212. Czterech alkoholików gra w brydża w wypełnionej dymem sali. Zrobię cokolwiek, żeby tylko nie myśleć o sobie. I trzech pacjentów odchodzi od stołu, który ja zaczynam sprzątać. Jakiś człowiek wraca do sali i zamyka za sobą drzwi. Patrzy na mnie i pyta, myślisz, że twój przypadek jest beznadziejny, prawda? Ja to wiem, odpowiadam. Nie jest, odparł. Po ulicach Nowego Jorku chodzą dzisiaj ludzie, którzy byli w gorszym stanie niż ty i już nie piją. Więc co tutaj robisz, pytam. Wyszedłem stąd 9 dni temu, twierdząc, że będę uczciwy, ale nie byłem, odpowiada. Pomyślałem, że to fanatyk, ale byłem uprzejmy, zapytałem, co to takiego? Zapytał mnie, czy wierzę w siłę większą ode mnie samego, niezależnie od tego, czy nazywam ją Bogiem, Allahem, Konfucjuszem, pierwszą przyczyną, boskim umysłem, czy inaczej. Powiedziałem, że wierzę w elektryczność i inne siły natury, ale gdy chodzi o Boga, to nawet jeśli istnieje, nigdy nic dla mnie nie uczynił. Następnie człowiek spytał, czy jestem skłonny naprawić wszystkie krzywdy, które kiedykolwiek wyrządziłem innym, bez względu na to, jak bardzo oni się według mnie mylili. Chciał wiedzieć, czy jestem gotów być uczciwy wobec siebie i opowiedzieć komuś o sobie oraz czy mam w sobie wolę do tego, by zamiast o sobie myśleć o innych i o ich potrzebach, aby pozbyć się problemu z piciem. Zrobię wszystko, odpowiedziałem. Zatem wszystkie twoje problemy się skończyły. Powiedział i wyszedł z sali. Z pewnością jest w złym stanie psychicznym. Podnoszę książkę i staram się czytać, ale nie mogę się skoncentrować. Idę do łóżka, gaszę światło, ale nie jestem w stanie zmrużyć oka. Nagle przychodzi mi do głowy pewna myśl. Czy wszyscy wartościowi ludzie, których znam, mogą się mylić w kwestii Boga? Rozmyślam o sobie i o kilku sprawach, o których chciałem zapomnieć. Zaczynam widzieć, że nie jestem osobą, za którą się uważałem. Porównując się z innymi, zawsze oceniałem się lepiej. To szok. Potem pojawiła się myśl, która brzmi jak głos i dźwięczy mi w głowie i nie mogę się jej pozbyć. Kim jestem, by twierdzić, że Bóg nie istnieje? Wychodzę z łóżka i idę do sali, w której jest ten człowiek. Coś czyta, mówię, muszę zadać ci pytanie, jak w to wszystko wpisuje się modlitwa? No cóż, pewnie próbowałeś się modlić tak jak ja. Gdy byłeś w tarapatach, mówiłeś, Boże, zrób to albo tamto. Jeśli układało się tak, jak chciałeś, na tym był koniec.
Jeśli nie szło tak, jak sobie byś tego życzył, mówiłeś, nie ma Boga albo On nic dla mnie nie robi. Czy mam rację? Tak, odpowiadam. To źle, ja mówię. Boże, oto ja i wszystkie moje problemy. Narobiłem bałaganu i nie wiem, co teraz z tym zrobić. Weź mnie razem z wszystkimi moimi problemami i zrób ze mną, co zechcesz. Czy to jest odpowiedź na twoje pytanie? Tak, odpowiadam i wracam do łóżka. To bez sensu. Nagle spływa na mnie fala kompletnej beznadziei. Jestem na dnie piekła, ale rodzi się we mnie ogromna nadzieja. Może to wszystko prawda. Wychodzę z łóżka, padam na kolana. Nie wiem, co mówię, ale powoli ogarnia mnie wielki spokój. Czuję się podniesiony na duchu. Wierzę w Boga i z powrotem kładę się do łóżka i zasypiam jak dziecko. Miałam wybrać krótszy, <laughs> ale no tak chciałam, żeby to był wstęp, bo w tym fragmencie też jest mowa o krokach, nie, które są, ale w pierwszym rzucie ja pamiętam, jak zanim przyszłam do wspólnoty, nie, to ta modlitwa właśnie była taka, nie, Boże, zrób coś dla mnie, albo jesteś, albo ciebie nie ma, nie. I jak życie mi się nie układało, to wierzyłam w to, że Boga nie ma, że On mnie zapomniał, że ja jestem po prostu nikim, nie zasługuję na Jego miłość i jestem tutaj za karę na tym świecie, nie? Że chciałam mieć fajne, dobre życie, szczęśliwe, a go nie miałam, nie? Że to jest wszystko też Jego wina, bo gdyby mnie kochał, to by to moje życie wyglądało zupełnie inaczej. Nie, i tak żyłam. Albo byłam agnostyczką, ateistką, albo wierzyłam, ale modliłam się po swojemu, nie? Zawsze ten Bóg mi się kojarzył z tym, że miałam te przekonania od dzieciństwa, nie, że Bóg jest w kościele, że jak będę niegrzeczna, to mnie skaże, więc no, to mnie karał, tak? Jak piłam, jak się nie szanowałam, no to dostawałam za swoje rykoszetem, bo nie zasługiwałam na nic innego, nie? I z takim przekonaniem żyłam a jak mi się układało, wiecie, nie wiem, znalazłam faceta, czy jakąś pracę, czy cokolwiek, no było fajnie w moim życiu, no to dzięki mnie, nie? <laughs> Przecież to jest wszystko dzięki mnie. I tak się toczyło to moje życie i spadałam coraz niżej, coraz więcej piłam. Nawet wiecie, no jak chodziłam na imprezy, pamiętam, i ja od samego początku, jak zaczęłam pić, to nie miałam takiej kontroli, nie? Pierwsze moje picie na imprezie, jak koledzy zaprosili mnie na osiemnastkę, to po prostu już wtedy doprowadziłam się do stanu, gdzie zażygałam koledze Zażygałam koledze wannę i film mi się urwał, nie? I tak się skończyło moje picie i ja nie wiedziałam dlaczego. Dlaczego inni potrafią pić i kontrolować te picie, a ja tego nie potrafię. I jak zaczęłam chodzić na imprezę, to <laughs> zaczęłam się modlić, mówię: Boże, proszę Cię, żebym tylko nie narobiła z tej siary, nie? Żebym potrafiła kontrolować to, żebym się zatrzymała w porę, nie? I nie szłam z takim nastawieniem, że fajnie będzie, bo się pobawię, spotkam znajomych, tylko z tą obawą, że znowu się napiję, nie? Za dużo, urwie mi się film, zrobię coś głupiego, ja byłam też agresywna po alkoholu i że nikt w końcu mnie nie będzie lubił, nie? Za to, jakie rzeczy wyprawiam. Te dwa oblicza, nie? Jak jestem trzeźwa, to jestem zupełnie innym człowiekiem, a jak piłam, to byłam zupełnie innym człowiekiem, nie? I to było to takie... No, <laughs> zamotałam się troszeczkę. No i nawet wtedy, nie, prosiłam Boga o to, żeby tak było. Pamiętam, jak miałam sytuację taką, że znalazłam się w areszcie śledczym, nie, i też za kratkami, też pamiętam, modliłam się o to, mówię: Boże, jak ja wyjdę, jak dasz mi wyjść, to ja będę taką dobrą matką, będę przykładną pracownicą, będę zajmowała się domem i będę dobrym człowiekiem. Może to nie było aż takimi słowami, ale że ja będę dobra, nie? Że ja ci to wynagrodzę, nie? Jak ty mnie stąd wypuścisz i dasz mi tą szansę, to ja ci to wynagrodzę i będę tą matką. No wiecie, a jak mnie wypuścili, to okazało się, że pierwsze moje kroki to był sklep monopolowy, nie? Bo ja potrzebowałam dostać ulgi, byłam taka zadowolona i wtedy już Boga nie było. Jak dostawałam to, co chciałam, to jak w tej książce jest, nie? Że wtedy już go nie było, że ja o nim zapominałam i dalej kierowałam tym swoim życiem i bawiłam się na całego, nie? Ale przyszedł ten moment, wiecie, kiedy ja już nie miałam siły, nie? To był ten moment, co też słyszę na meetingach, co przychodzi do alkoholików, nie? Że ja już nie chciałam pić, nie chciałam żyć, nie? I pamiętam, byłam w takiej totalnej otchłani, w takiej beznadziei i dziurze w duszy. W jednej z historii osobistej jest tak napisane, że byłam bankrutem duchowym. Ja byłam takim bankrutem. Nie miałam siły na nic, zostałam sama w domu, moja córka wyjechała, a ja zobaczyłam, że jestem kompletnie sama. Nie? Że ja jak piję, to trochę przyjaciół jest koło mnie, nie? Ale jak do prawdziwego życia ich nie ma. I I wiecie, w tym delirium takim było mi gorąco i zimno, i kołatanie serca, i dużo różnych emocji przewijało się przeze mnie i wtedy pamiętam, że powiedziałam szczerze, nie? Tak jak jest w naszej książce napisane, że jak będziemy go szczerze szukać, to go znajdziemy. Nie? I wtedy doznałam tej łaski niepicia. Nie? Powiedziałam, Boże, albo mnie zabierz, albo coś zrób, bo ja już tak dalej żyć nie mogę. Nie? I wiecie, ja od tamtej pory nie piję. To był pierwszy raz, kiedy szczerze, naprawdę, bez żadnego oczekiwania, bez żadnego chcieństwa, nie zwróciłam się do Boga. I wtedy otrzymałam tą łaskę, obsesja picia została mi zabrana i pojechałam na wakacje i przez tydzień czasu byłam z ludźmi, którzy pili, nie? I dla mnie to był cud, bo ja się nie napiłam. Oni pili dzień dnia, to był mój brat z moją bratową, tam była moja córka i to były najpiękniejsze wakacje. My przez tydzień czasu chodziłyśmy razem, spałyśmy w jednym łóżku, ona miała 9 lat i to był najpiękniejszy czas, nie? To był najpiękniejszy czas trzeźwy, nie? Który miałam wtedy, ten pierwszy taki spróbowany, bo ona chciała iść na karaoke, no ja poszłam na tą karaoke do ośrodka, nie? I śpiewałam po trzeźwemu, wiecie, była dyskoteka i mówi, mamo, to zatańcz. I ja tańczyłam, nie? I zobaczyłam, że te wszystkie rzeczy ja mogę robić po trzeźwemu. Ale bałam się wrócić, nie? Bo ja nie byłam na meetingu jeszcze, bałam się wrócić i jak wróciłam do domu, bo ja się zalogowałam, Bóg mi gdzieś dał, jak ja się do Niego zwróciłam, to mi przyszło intuicyjnie i otworzyłam laptopa i wpisałam anonimowi alkoholicy, nie? Nie wiem, dlaczego to się stało, na pewno to Boga sprawka, nie moja. I bo ja się nie uważałam za alkoholiczkę, mam problem, ale nie jestem alkoholiczką, nie? I drugi człowiek był po drugiej stronie i ze mną pisał, nie? I ja jak jechałam na te wakacje, to wiecie, ja wzięłam tego laptopa do walizki, nie? I wieczorem oni pili, a ja otwierałam tego laptopa, wpisywałam anonimowi alkoholicy, słuchajcie, przez cały czas się łączyłam, nie? Nie miałam odwagi, żeby zadzwonić, ale był czat, nie? I tam mogłam sobie popisać z drugim alkoholikiem. I jak wróciłam do domu, to się bardzo bałam, ale on mi wysłał całą listę meetingów i się znalazłam na pierwszym meetingu i było znowu zderzenie, nie? W kółko o tym Bogu mówili, o tym Bogu i przez cały czas o tym Bogu i I też, bo to ja skończyłam pić w lipcu, przestałam pić, no to był czas Lichenia, my jedziemy do Lichenia, ja mówię, do jakiego Lichenia, tu Częstochowa, o czym oni mówią, wiecie, i znowu przyszły te wszystkie przekonania, że ten Bóg to jest religijny, nie? Ale wiedziałam, ale zaczęłam chodzić na te meetingi i chodziłam do niej, bo zobaczyłam, że to jest moje miejsce, nie? Że tam są ludzie właśnie podobni do mnie i dopiero jak zaczęłam pracować na programie ze sponsorką, to zobaczyłam, że ja mam sobie wybrać własną koncepcję Boga, nie? I pamiętam, jak jestem na programie teraz kolejny raz i myśl mi wyleciała i ja bardzo mało mówiłam o Bogu, nie? Ja się wstydziłam bardzo mówić i ona się śmiała, bo ja powiedziałam, że wiesz co, bo to jest takie górnolotne, nie? No ale to jest górnolotne, nie? Bo jak alkoholik przestaje pić, to jest cud. Ja jestem tym cudem, nie? Że tyle ludzi, to jest też napisane, że tyle ludzi chce przestać pić, a nie może, że gdyby nie łaska Boga, to ja bym dalej piła, nie? Że jak ja go wtedy szczerze szukałam, to ja go znalazłam. I on dał mi tą szansę i dzisiaj, wiecie, no dzisiaj w kroku trzecim muszę na niego robotę robić, nie? Nie zawsze mi się chce, ale robię. Tyle, ile potrafię, tyle, ile mogę i ile pozwala mi też moje lenistwo, bo czasami, wiecie, ja bym się chciała położyć i poleżeć i nic nie robić, film sobie włączyć na Netflixie i czasami też tak jest, nie? Ale dzisiaj Bóg mnie zna, nie wie, jaka ja jestem i dzisiaj się z tego powodu nie biczuję, że obejrzałam film, nie? Zamiast kawałka książki nie przeczytać, nie? Proszę go o to, żeby odbierał mi te lenistwo i te inne rzeczy, wiecie, takie kompulsywne, które mam, bo ja czasami też przeginam z zakupami, nie? Ostatnio byłam na etapie butów, a teraz zaczęłam sobie oglądać walizki, nie? I znowu widzę, że wchodzę w takie kompulsywne rzeczy i ja też wiem o tym, że jak się boję, to wtedy Boga nie ma, nie? I tutaj nawet sobie, wiecie, zaznaczyłam, jak czytaliście kroki, że zrobię cokolwiek, żeby tylko nie myśleć o sobie, nie? U mnie teraz ja mieszkam w centralnej Polsce, no i nastała zima. Śnieg spadł, jest bardzo ślizgo, ja jadę samochodem. W tamtym roku miałam wypadek, w poślizg wpadłam, więc oczywiście ten lęk u mnie się pojawia, nie? I wpadła mi myśl, mówię, kurczę, jechałam z meetingu, bardzo duży, gęsty śnieg padał, 20 na godzinę jechałam i wkradło mi się, nie?
Że jadą za mną samochody i sobie myślą, jakim ja jestem kiepskim kierowcą, nie? Że baba za kierownicą, że nie potrafię jeździć i te wszystkie oceny, ale ja też nie jestem wolna od tego, bo jak mam pogodę ducha i jadę samochodem, to jest okej, nie? Nawet wpuszczę przed siebie samochód, zatrzymam się, dużo różnych rzeczy zrobię dla innych ludzi, nie? Że wiem, że nie jestem sama na tej drodze, nie? Że to nie ja kieruję, że inni ludzie też chcą zmienić pas, więc ja mogę trochę przyhamować, żeby on się zmieścił, nie? Ale jak mam taką złą kondycję, to ja oczywiście psioczę przez cały czas na tych kierowców i ja wtedy jeżdżę najlepiej, nie? A oni to najlepiej jakby mieli zabrane prawo jazdy. I ja zobaczyłam, że ja nie jestem wolna od tego, ale też, że ja nie jestem też wolna od tego, co inni o mnie myślą, nie? Że ja myślę, co oni myślą o mnie, nie? A ja nie wiem, co tam się działo w innych samochodach, ale przyszło mi intuicyjnie, kurczę, jedziesz, zadzwoń, nie? Skup się na czymś innym i zadzwoniłam. Zadzwoniłam do dziewczyny, na głośno mówiącym z nią rozmawiałam i ona przejechała całą drogę, nie, ze mną. Podziękowałam jej bardzo, że mówi, wiesz co, dotarłam z tobą do domu, nie? I ja zauważyłam, że ten lęk mnie odgradza od Boga, że to jest, kurczę, jak jest napisane, największy mięsień mojego ego, nie? Bo ja mam oczywiście dramat w głowie, że teraz się przewalę, że nie wiem, wpadnę do rowu, że będę miała wypadek, a co ja zrobię, jak nie będę miała samochodu, wiecie, i te wszystkie inne dramaty, nie? I to mi też pokazuje w pierwszym kroku, nie, że ja nie jestem tylko bezsilna wobec alkoholu, tylko wobec swojej głowy, nie? Wobec tych myśli, które w kółko mnie napiętnują, jak ja jestem daleko od Boga. Nie? I to jest dla mnie... Ale też ja, wiecie, ostatnio też doszłam do tego, że ja muszę to zaakceptować, że ja taka jestem, nie? Że ja mam rozwiązanie, mam z niego czerpać, ale też mam nie dowalać sobie, że jestem beznadziejna, nie? Że ja w kółko to mam, że ja znowu to mam, no bo ja tak mam, jestem alkoholiczką i mam chorą głowę i te myśli mi przychodzą, ale jak ja się ich kurczowo nie trzymam, jak ja nie blokuję się przed innymi właśnie i przed Bogiem, że ta głowa moja nie jest na pierwszym miejscu, nie? To wtedy idę ja do domu i następny dzień pokazuje mi, że ja mogę wsiąść do samochodu, pojechać i dojadę, tak? Jak mam dojechać, to dojadę, nie? A jak coś ma się stać, no to widocznie też po coś, nie? Też miałam taką sytuację, że właśnie samochód mi się popsuł. Ja mówię, kurczę, co ty chcesz mi, Boże, pokazać, nie? Dlaczego tak się stało, nie? Co jest nie tak? Co ma mi nawet nie to, co jest nie tak, tylko co ma mi to pokazać pod tym względem, że czy ty mnie przez to uchroniłeś przed czymś gorszym, nie? Że na przykład by coś mi się stało, albo że mam zadbać o ten samochód, nie? Bo jest stary po prostu. I żeby jeździć bezpiecznie, to muszę o niego dbać, nie? Tak jak o swoją kondycję duchową, o swoje dzieci i o wszystko inne, o dom, tak? To też i o samochód, bo nim jeżdżę, nie? I jeżdżą moje dzieci.
No więc tyle. Nie wiem, czy już, chyba już 20 <laughs> minut minęło, bo patrzę na zegarek. A jeszcze tam 2 minuty, ale wiecie, nie wiem, straciłam wątek i chyba już na tym zakończę. No, dziękuję Wam bardzo, że mogłam się podzielić kawałkiem, częścią mojego życia, które jak Boga wpuszczam, jest okej, nie? Dziękuję.